Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO.
Dzień dobry wszystkim, cześć. Dzisiaj lecimy Vondel na Golacka, dozbrajamy, polujemy, eksfiltrujemy. Tutaj mamy zaraz drużynę po drugiej stronie zamku. Spróbuję ich wziąć od flanki. Pewnie pójdą na zamek, linką wyjadą. Są gdzieś tutaj. Jak lecisz na Golaska, to biegaj z piąstkami. Jesteś wtedy zdecydowanie szybszy. A szybkość to twój sprzymierzeniec, jak grasz bez sprzętu. Pamiętaj o tym. Szybkość i zaskoczenie. Zaraz wybadamy, gdzie są. Nie widzę tu. Jest na zamku. Jak zobaczysz przeciwnika, nie chcesz go spotować tym swoim rekonem, bo wtedy dostanie informację. Tylko kątem oka, że tak powiem, sobie popatrz mniej więcej, gdzie stoi, gdzie jest. Dobra, są zajęci botami. To jest super okazja dla mnie. Sprawdzam. Powiedzmy, aktualizuję pozycję. Jest. Nie, sorry. Tu jest, w baszcie.
Ultra One, this is actual. Enemy UAV is active.
BSP mają. Niedobrze. Widzą mnie. Ale polecę na dzika. Chodź. Jest.
Ultra One, you're Ultra One, kill confirmed.
Nie miał szans.
Too many of those will put a bounty contract on your head.
Zderzył się z dzikiem. Nie jest sam. Widzą mnie na BSP. Muszę wejść do wody. Podpłynę pod BSP. Za chwilę się im skończy. Na pewno będą chcieli odnowić. Puścić jeszcze raz. Tam mogę zapolować na kolejnego. Ach, problem. Problem, nie mam maski. Dobra, ale jest pewien plus. Zamek jest wielopoziomowy. Jeżeli ustawię się pod zamkiem, gdzieś wpłynę, nie będą wiedzieli, na którym poziomie jestem. Pomimo tego, że będą mnie widzieć na mapie, nie będą dokładnie wiedzieli, gdzie jestem. Dobra, jestem przy BSP. Jest. Okej, wiedzą, gdzie jestem. Byłoby zajebiście, jakbym miał maskę. Bez maski może być ciężko. Ale próbujemy. Zimna krew. Żeż cholera.
Czy coś tu znajdę? Kamizelka super. Snajpa też się może sprzedać. O, no jest. Kurwa. Na górze i chyba z brzegu jeszcze coś wali. Nie ma BSP. Na BSP będzie szedł któryś. To jest moja... Fuck. Skurczysyny pilnują. Chodź, chodź. A jakby popłynął któryś za mną, to byłby mój. Rzucę okiem. Kolejna drużyna. A, coś mi tu psykło nad uchem. Spróbuję się oddalić i zesnajpić go, jak będzie na BSP. Leci, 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 leci. Leci. Jest przy drzwiach. Boty, cholera. Jest, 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 coś tam chodzi. Pokaż się. Puść sobie BSP. Szukają mnie. Jest. Jest, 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 jest. Lecimy. A!
Ultra One, be advised, enemy UAV.
Bye, bye.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
A kuku. O, jak miło. Dziękuję. To już mam zajebistą kamizelkę, teraz mnie nie widzą.
Ultra One, ISR has located the HVT Bullfrog on your TAC map.
<laughs> Mam duszka. Pysznie.
He's transporting a valuable weapon case. You're cleared hot.
Tak mi przykro. Spindalamy. Ale misja jest dozbrajanie. Ja już praktycznie się całkowicie dozbroiłem, także mogę spadać na exfila. Ostatnio tak sobie grywam na Vondel, idę z tymi cepami albo nożami. Naprawdę szybko można się dozbroić. Taka jedna rada, jeżeli idziesz się dozbroić, to jak już zdobędziesz sprzęt w miarę fajny, idź na exfila, nie przeginaj.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
Jak przeginasz, to kusisz los i wtedy często lubi się coś pochrzanić.
Pokażę wam jeszcze taki tajny pokój na środku. Pewnie część z was o tym nie wie. Żeby się tam dostać, potrzebujecie maski tlenowej.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Pływa się tam kanałami. Także oglądajcie, bo tam jest fajny lód. Jedno wejście tylko jest. Często kamizelka, często plecak i nie zawsze, ale często zajebista giwera. M13. Na 5 kostek, taka złota. Ja jeszcze muszę zdobyć maskę tlenową. Na szybko sprawdzamy CPN.
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
Jest i maska. I druga. Na Vondlu masek nigdy za dużo. Zbieram wszystkie. Znowu BSP. Ale mam ducha. Dobrze jest zbierać wszystkie maski, to wtedy przeciwnicy ich nie dostaną. Coraz więcej graczy na Vondlu pływa z FTK-ami, także uważajcie. Jak taki was dorwie w wodzie, to macie problem. Cepy i noże też się pod wodą sprawdzają. Nożem można nawet rzucać pod wodą, ale jest bardzo zwolniony, także musisz być dosłownie metr gdzieś od przeciwnika, żeby go w ogóle dostało.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
No, Bullfrog za mną płynie. Dobra, BSP zeszło. Mam też trochę kasy, będę mógł iść na sklep. Ale to później. Teraz popłynę do tego pokoiku. On jest na środku mapy. Niedaleko posterunku policji. Płyniesz kanałami wodnymi na Vondlu, to zanurzaj się możliwie, możliwie najgłębiej. Mniejsza szansa, że boty się na tobie zagrują, że gracze cię zauważą. Dobra, jeszcze kawałek do tajnego wejścia.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Już prawie. Obserwuj, popatrz na mapie, jak płynę. Obserwuj, jak płynę, gdzie płynę. No, bo jeśli jesteś graczem solo, to ta kryjówka może ci się nieraz przydać na szybkie dozbrojenie.
Hostile UAV overhead.
Jeszcze kawałek.
Ultra One, be advised, threat level is high in this AO. Expect contact.
Za chwilę będziemy skręcać w lewo. Kamizelkę, dwójkę, plecak, naprawdę prawie zawsze tam ma dostaniesz. Często też jest fajna złota giwera M13. Dobra, teraz już jesteśmy na prawidłowej drodze do tego tunelu. Taka jeszcze mała rada, jak tam wpływacie, to wsłuchajcie, czy słyszycie charakterystyczny dźwięk zamkniętych skrzynek. Jeśli tego dźwięku nie słyszycie przed wejściem na drabinki, to znaczy, że ktoś tam już jest. Wtedy uważajcie przy wchodzeniu, bo was goście rozwalą, mogą też być miny zostawione. No i dobra, już prawie jesteśmy. Słyszycie ten dźwięk? Nikogo nie było. Skrzynki zamknięte. Dobra, to jest jedno jedyne wejście. Drzwi można tylko otworzyć od środka, nie ma klucza.
Hostile UAV in the sector.
Dobra, BSP mi nic nie zrobi. Trochę płyt. O, jest M13. Proszę bardzo. Bardzo fajna giwera. Naprawdę fajnie się sprawdza w akcji. Polecam. I teraz na exfil. Nie ma co przeginać. Te drzwi, widzicie, otwieram sobie od środka. Od zewnątrz nikt ich nie otworzy.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Miała być szybka akcja. Jeśli nie masz szybkiej helki, nie czujesz się pewny na exfilu, możesz poczekać, aż strefa zacznie się rozrastać i przywołaj helkę przed samym najściem strefy. Sam nieraz tak robię. Dzięki temu minimalizujesz ryzyko, że ktoś cię przechwyci na heli. Czekamy na helkę teraz.
Nie czekaj pod samą helą, poczekaj, aż zejdzie i do heli. Chodzisz maksymalnie szybko, odlatujesz. Nikt cię nie widzi. I to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Cześć wszystkim.